Chciałem rozpocząć, już można, chciałem rozpocząć od pewnej zagadki. Przeczytam wam taką krótką wypowiedź, fragment wywiadu. Pewien dziennikarz pyta pewną znaną osobę o młodzież, o młode pokolenie. I chciałem, żebyście zgadli, kto się w ten sposób wypowiada.
Dobra.
Ja. Już mogę? Posłuchajcie. Jest coś, co cię denerwuje w nowym pokoleniu? Szybkość. Szybko poznają, szybko widzą, szybko oceniają. Także szybko rezygnują. A to już nie, to mi nie wyszło, tego nie będę się już chwytał. Denerwuje mnie ilość informacji ich otaczająca, ta możliwość, a więc biorą sobie na łeb jeszcze większą dawkę. Chodzi mi o godziny przed internetem, o telewizję, która połyka, zabiera czas. Denerwuje mnie to, że akceptują programy w takiej stacji jak MTV, która pokazuje im totalne głupoty. Ci młodzi ludzie nie mają takiej oceny powiedzieć: stary, przełącz na inny kanał, przecież to są idiotyzmy. Nie chciałem, żebyście w tym momencie polemizowali z tym, czy się zgadzali, czy się nie zgadzali, tylko powiedzcie mi, kto to powiedział, ale zróbmy taką zagadkę w ten sposób, że formułujcie pytania, które będą was naprowadzały, takie, żebym ja mógł odpowiedzieć tak albo nie. I oczywiście za każdym pytaniem zawężając zbiorek, nie? Tak, żeby na końcu powiedzieć imię i nazwisko.
Politykiem.
Czy ten człowiek jest księdzem?
Za wąski zbiór, nie.
Aktorem?
Nie.
Czy to mężczyzna,
Dziennikarzem.
Kobieta czy mężczyzna?
czy kobieta?
No to zadaj pytanie.
Co? Nie, nie mogę.
Czy jest to mężczyzna, czy jest to kobieta?
Znaczy, czy to jest mężczyzna? Tak.
Jest to mężczyzna.
Bo muszę tak odpowiedzieć, nie? Tak nie.
W jakim przedziale wiekowym?
A to też nie. Tak, nie.
Czy jest to Polak?
Tak.
Czy jest osobą publiczną?
Tak. I to takie tak! Tak.
Hmm.
No.
Nie jest księdzem?
Nie. Nie jest księdzem.
Czy jest politykiem?
Nie, nie, nie.
Czy ma ponad 50 lat?
Trochę ma, trochę nie ma.
Nie wiem, więc coś koło tego, nie? To co tak sugerowałem, tak Starszy ode mnie. Ja mam 44, pamiętajcie.
Czy znamy go?
Tak, znaczy, może nie osobiście, ale tak, tak.
Czy jest dziennikarzem?
Tak można to nazwać też.
No. Druga C. Ja myślałem, że z tym lepiej poradzicie.
Za mało.
A, 50 za mało, tak jest.
Czy urodził się w Rzeszowie, tak?
Nie wiem.
A w Poznaniu?
Czy się urodził w Rzeszowie, nie wiem.
Prowadzi swój program telewizyjny?
Czy się urodził?
Słucham?
Prowadzi swój program telewizyjny?
Można tak powiedzieć.
No ale no to miało być zakończenie. Czy prowadzi jakieś wiadomości?
Nie, nie. To nie jest jakiś wiadomości.
Nie w tym kierunku.
Audycje?
Słucham? Audycje radiowe? Tak.
Krzysztof Zieliński.
Nie, nie ma.
Wojciech Mann.
Nie Wojciech. Ani Krzysztof Mann, ani Wojciech. No?
Kuba Wojewódzki.
Nie Kuba Wojewódzki.
Tak. No gdzie 50 lat?
Bartoszewski?
Słucham?
Bartoszewski?
Tak. 50 lat.
50 lat.
Pospieszalski.
Nie, no czy ma?
Przedwojenna matura.
90.
Pospieszalski też nie.
Cejrowski?
No co to wiem.
Też nie. Nie ma 50. Cejrowski jest rok starszy ode mnie.
I jest Gostyniarz. Tak, tak.
Tak.
No.
No.
Dobra.
Może Łukasz.
No, druga C. No nie można na to tracić tyle czasu.
Ja nie wiem.
No znacie gościa, no.
Pytaliśmy takie te. Nie, takiego.
Nie no, serio.
No więcej pytań, żeby zawęzić ten zbiorek.
Nie mam pomysłu. Czy jest posłem?
Nie.
Nie no, to było, czy jest politykiem. Nie trzeba być politykiem, żeby być posłem w tym kraju.
No nie, nie trzeba.
Czy ma matury?
Janusz Korwin-Mikke ostatnio nie jest posłem, nie? Ale politykiem jest. Choć tak z pogranicza trochę polityki i publicystyki, nie? Ale...
No Jezus Maria, no.
Czy napisał jakąś nową książkę?
Jezus Maria to nie jest Jezus Maria.
Wojewoda?
Słucham?
A ja.
Czy ten ktoś napisał jakąś książkę?
Nie jest mi o tym wiadome. Nie kojarzę. No to miało być na 60 sekund, no.
Czy może nam się odpowiedzieć, kto to jest?
No mogę, no ale... To jest Jerzy Owsiak. To mi się nie podoba wasza szybkość, chociaż w tym momencie
O.
Tak, a on wolny.
szybkości nie okazali. Posłuchajcie raz jeszcze, bo te tezy mogły wam się nie kojarzyć z Owsiakiem. Co cię denerwuje w młodym pokoleniu?
Ja zapomniałem.
Szybkość. Szybko poznają, szybko widzą, szybko oceniają, także szybko rezygnują. A to już nie, to mi nie wyszło, tego nie będę się już chwytał. Denerwuje mnie ilość informacji ich otaczająca ta możliwość. A więc biorą sobie na łeb jeszcze większą dawkę. Chodzi mi o godziny przed internetem, o telewizję, która połyka, zabiera czas. Denerwuje mnie to, że akceptują programy takich stacji jak MTV. Jakby jakiś ksiądz powiedział, nie oglądajcie MTV, to ojejku, to by go powiesili, ukamienowali. No ale Owsiak to może, nie? Która pokazuje im totalne głupoty.
Zamknij.
Ci młodzi ludzie nie mają takiej oceny, by powiedzieć, stary, przełącz na inny kanał, przecież to są idiotyzmy.
To się nie podoba. Nie tylko, że, znaczy to nie jest tylko to, znaczy ty się, według Owsiaka poddajecie się tej szybkości, ale też nie podoba mu się, że ta szybkość otacza, bo to jest pewien wpływ, któremu się ulega. Z tym, że ja bym powiedział tak, to nie jest tylko kwestia młodzieży, jakiegoś młodego pokolenia, bo to jest kwestia każdego chyba człowieka. Ja kiedy przeczytałem ten wywiad, to sobie mówię, przecież to także mnie dotyczy, nie? Ja sobie siedzę przed komputerem i tak, tu komórka, tu komputer, tu coś piszę, tu coś słucham, tu gadu gadu, tu stream, tu przychodzi jakiś mail, tu ktoś coś sprawdza. Przecież to jest ciągłe tempo, nie? Ciągła szybkość. A jednocześnie właśnie, czy z tą szybkością wiąże się też jakaś głębokość czegokolwiek, nie? Choćby głębokość relacji. Ale zostawmy to na chwilkę. Chciałem, żebyście wzięli się trochę do roboty, bo chciałem was spytać o dwie rzeczy. I zrobimy trzy grupki. Jedna, druga, trzecia.
Coś tam.
Każda z grup będzie miała to samo zadanie. Przez chwilę, przez kilka minut, 5,
Bądźcie matką była.
10 maksymalnie.
Nie.
Spróbujcie w grupach porozmawiać i odpowiedzieć na dwa pytania. Pierwsze pytanie będzie tak sformułowane. Jakie mogą być niebezpieczeństwa związane z życiową szybkością? Tego, że człowiek żyje szybko. To nie chodzi tylko na drodze, nie? Ale żyjemy szybko, w pośpiechu. To rodzi pewne niebezpieczeństwa, czy może rodzić pewne niebezpieczeństwa? Jakie? Tu jest miejsce na jakieś dwa przykłady. Jeżeli chcecie więcej, może być oczywiście więcej. A druga część tej kartki to jest miejsce na to, żebyście sobie przypomnieli jakieś przysłowia, aforyzmy, mądrości, cytaty przestrzegające przed pośpiechem. Bardzo proszę, bardzo proszę, odwróćcie się.
Może łapkami jeszcze.
Proszę.
Nie.
Dobra.
Dziejowo.
Nie.
Maciek Kołziaka.
Nic.
Może jak będzie.